Zadanie osiemnaste, grudzień C K E dwa tysiące dwudziesty czwarty, egzamin ósmoklasisty. Zadanie otwarte za trzy punkty. Na rysunku przedstawiono trapez równoramienny A B C D, w którym długość odcinka A D równa się długości odcinka B C, to jest równe trzynaście centymetrów. Wysokość D E oraz krótsza podstawa C D mają długość po dwanaście centymetrów. Oblicz pole trapezu A B C D, zapisz obliczenia. I do naszego zadania mamy rysunek. W zadaniu mamy obliczyć pole trapezu A B C D i od razu piszemy sobie wzór na pole trapezu. Pole trapezu to w nawiasie A dodać B razy H i podzielone przez dwa, gdzie A to jest przeważnie dłuższa podstawa, B to będzie ta krótsza i wysokość. I żeby obliczyć pole, musimy znać długości tych wszystkich odcinków. No to wracamy do treści zadania i patrzymy, co z niego wiemy. Wiemy, że długość A D równa się długości B C i to jest trzynaście centymetrów. Ponieważ jest to trapez równoramienny, to ramiona, przed chwilą wyczytane, mają taką samą długość, czyli tutaj mamy trzynaście centymetrów i tutaj też mamy trzynaście centymetrów. To są ramiona naszego trapezu. Dalej wiemy, że wysokość D E oraz krótsza podstawa C D mają długość po dwanaście, czyli tutaj mamy dwanaście centymetrów i tutaj też mamy dwanaście centymetrów. No i żeby obliczyć pole, brakuje nam tej dłuższej podstawy, czyli A, bo mamy wysokość i B, czyli obliczamy A. I zaczynamy od narysowania drugiej wysokości. No i ta druga wysokość, oczywiście rysowana do tej naszej dłuższej podstawy, pod kątem prostym zawsze jest i też ma oczywiście wysokość dwanaście. I teraz, gdy sobie narysujemy jedną i drugą wysokość, to ten odcinek jest równy temu odcinkowi na dole, bo powstaje tutaj nam w tym przypadku kwadrat, ale przeważnie to też są prostokąty, czyli tutaj też mamy dwanaście centymetrów. W trapezie równoramiennym, a nasz taki właśnie jest, te dwie wysokości dzielą nam tą podstawę na dwa takie same odcinki oraz na ten odcinek, który jest równy krótszej podstawie. Czyli tutaj te odcinki są równe i mają u nas długość x, bo nie wiemy, ile to będzie wynosić. No i w takim układzie długość odcinka A będzie równa, będzie się składać z sumy dwanaście dodać i dwa x. No i naszym zadaniem jest obliczyć, ile wynosi długość tego odcinka.
Trójkąty, które tutaj mamy, obydwa, to trójkąty prostokątne. I w obu tych trójkątach wiemy to samo. Znamy jedną przyprostokątną, drugiej nie znamy i znamy przeciwprostokątną. A gdy mamy do czynienia z trójkątem prostokątnym, w którym należy obliczyć drugą przyprostokątną, to korzystamy ze znanego wszystkim twierdzenia, czyli z twierdzenia Pitagorasa. On to, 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 to twierdzenie pozwala nam obliczyć długość trzeciego boku, gdy znane są dwa. I zapisujemy w to następująco. A do potęgi drugiej dodać B do potęgi drugiej równa się C do potęgi drugiej. A i B to przyprostokątne, tu jest A, tu B, a to przeciwprostokątna, czyli C. Podkładamy. Miejsce A dwanaście do potęgi drugiej dodać w miejsce B x do potęgi drugiej to jest równe C, czyli trzynaście do potęgi drugiej. Już nie wpisuję jednostek, pomijam. Obliczamy. dwanaście razy dwanaście to jest sto czterdzieści cztery, dodać x do potęgi drugiej równa się trzynaście razy trzynaście to jest sto sześćdziesiąt dziewięć. X do potęgi drugiej zostaje z lewej strony, sto sześćdziesiąt dziewięć również przepisujemy, sto czterdzieści cztery przerzucamy ze zmianą znaków, czyli x do potęgi drugiej to będzie dwadzieścia pięć, czyli x to będzie pierwiastek z dwudziestu pięciu, czyli x to będzie pięć i tu dopisujemy jednostkę, czyli pięć centymetrów. W takim układzie A będzie równe dwanaście centymetrów dodać dwa razy pięć centymetrów, czyli A będzie równe dwanaście centymetrów dodać dziesięć centymetrów, to mamy dwadzieścia dwa centymetry. I gdy już mamy wszystkie długości boków, obliczamy pole. No i pole będzie równe kreska ułamkowa A, czyli dwadzieścia dwa centymetry, dodać B, czyli dwanaście centymetrów, razy H, dwanaście centymetrów, podzielone przez dwa. Pole będzie równe. Można sobie już uprościć przez dwa, bo tu mamy mnożenie. Tutaj będzie jeden, tutaj będzie sześć. No i dodajemy. dwadzieścia dwa dodać dwanaście, to jest trzydzieści cztery centymetry razy sześć centymetrów i podzielone przez jeden. Czyli pole będzie równe. Mnożymy. trzydzieści cztery razy sześć, sześć razy cztery, dwadzieścia cztery, dwa dalej, sześć razy cztery, osiemnaście, sześć razy trzy, osiemnaście, dodać dwa to dwadzieścia trzy i podzielone przez jeden, to będzie po prostu dwieście cztery centymetr razy centymetr, centymetry do potęgi drugiej. I to jest nasza odpowiedź do zadania. Pole trapezu A B C D wynosi dwieście cztery centymetry kwadratowe.